Witajcie, z tej strony Sebastian w nietypowych okolicznościach przyrody. Słuchajcie, no zauważyłem, że spodobał Wam się ten film dotyczący e, stołu, który zrobiłem. Ten stół okazał się jednak troszkę drogi, e, drogi dla, dla Polaków na lokalnym rynku i za chwilę, na chwilę obecną zbyt duże zainteresowaniem, zbyt dużym zainteresowaniem się niestety nie cieszy. Dostałem bardzo ciekawego maila od pewnego pana z gór, którego pozdrawiam, który wyjaśnił mi, że właśnie on z podobnym interesem startował i w Polsce miał bardzo ciężko sprzedawać takie, takie bardziej luksusowe meble. I co o dziwo okazuje się, że na przykład lepiej robić jest to no, w innym kraju, to nie będę wchodził w szczegóły, ale że lepiej jest to właśnie poza granicami sprzedawać. No, no w każdym razie na chwilę obecną no jeszcze tego stołu nie sprzedałem, mam nadzieję, że się sprzeda, a jak nie, to będę miał w domu piękny stół. <laughs> Słuchajcie, zaczynam nową serię ze względu na to, że, że mamy sytuację taką pandemiczną i za bardzo nie można wychodzić z domu, to nie wiem, jak będzie wyglądała moja najbliższa przyszłość. Dla przykładu w przyszłym tygodniu mam lecieć do Dubaju, tam są dwa statki do zrobienia, port czeka w tej chwili na membrany, tam na, na przesyłkę ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiadomo, po pierwsze, czy te membrany dotrą, z tym no ewentualnie zbyt dużego problemu nie powinno być, ale z moim transportem do Dubaju, potem z powrotem do Polski, nawet przy zachowaniu wszelkich procedur i tak dalej, kwarantanny i wszystkiego, może to być bardzo problematyczne. Tak więc moja praca na chwilę obecną, ta związana z, ze statkami, jak i z turbinami, mocno kuleje. Można powiedzieć, że jest zawieszona, dlatego biorę się za, za ten mój warsztacik stolarski, warsztacik, ponieważ zbyt dużo miejsca tutaj nie mam, ale trochę powalczę. I słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, na jakim materiale ja zamierzam pracować. W ogóle czemu poświęcona jest ta seria? Chodzi o to, żeby sprawdzić, czy taka osoba jak ja, która nie ma zielonego pojęcia o stolarce, o drewnie i tak dalej, czy może w, wie- w wieku czterdziestu plus lat rozpocząć taką działalność, czy może tym się zająć, na jakie napotyka problemy, czy może liczyć na jakieś wsparcie, jak wygląda kwestia dotacji w przyszłości. Ogólnie staram się na chwilę obecną, korzystając z tego czasu, który teraz mam, zobaczę, jak to by wyglądało, gdybym starał się przebranżowić, na jakie problemy napotkam i tak dalej. No i ogólnie sama praca. Będę się uczył tutaj tego razem z Wami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na początek pokażę Wam w ogóle, jakie, jakie materiały kupiłem, dlatego że, no nie oszukujmy się, w przypadku stolarki, w przypadku takiego drewna, no to kluczowe jest, kluczowe jest moim zdaniem przynajmniej to, jakie mamy materiały oraz jakie mamy narzędzia. No i to też będę Wam właśnie pokazywał. Od czego tu zacząć? Pokażę Wam teraz tą deskę, z której zrobiłem, z podobnej deski zrobiłem ten stół taki z, wylany żywicą epoksydową z tymi kamieniami i oświetleniem.
I to jest nietypowa deska. Słuchajcie, ja to podniosę w ten sposób. Mogę to podnieść jedną ręką, dlatego że to jest bardzo lekkie. To nazywa się czeczota. I co to jest ta czeczota? Czeczota to jest tak naprawdę choroba drewna, to jest obrzęk pnia. Często nazywane to jest rakiem drzewa. To jest, to jest choroba. Ale ta choroba sprawia, że drzewo naprawdę wygląda rewelacyjnie i to jest towar bardzo luksusowy. W sensie jest problem zakupić takie materiały. Taka deska może nawet kosztować tysiąc złotych za sztukę, bo to jest coś, co nie jest łatwo dostępne. No ale zobaczcie, jakie to jest przepiękne, szczególnie właśnie jakby tak spojrzeć z boku. No coś rewelacyjnego to jest. Ale zobaczcie, jakie to jest leciutkie, jakie to jest kruche, jakie to jest delikatne. I w związku z tym obróbka takiej czeczoty nie jest łatwa. Ja się z tym stołem bardzo narobiłem. Problemem, no wiele, na, na wiele problemów napotkałem, ale właśnie jak będę napotykał na kolejne problemy w przyszłości, w przyszłości, to przynajmniej zobaczycie razem ze mną. Kurde, ja będę się łapał za głowę, co u licha, no nie? <laughs> Czyli mam jeszcze takich desek kilka. Na chwilę obecną kolejnych, kolejnych, słuchajcie, stołów nie będę robił, dlatego że one pochłaniają zbyt dużo kasy. No bardzo dużo, jako że ta, ta decha jest gruba, tak? Ona naprawdę jest gruba, to tej żywicy, którą tutaj musiałbym wylać, schodzi bardzo dużo. A czeczota w przypadku takiego stołu musi być cała zalana żywicą, dlatego że ona by nie wytrzymała żadnego obciążenia. Ktoś by się oparł o ten blat i on by się zwyczajnie ułamał, więc to musi być naprawdę solidnie zagruntowane, zalane żywicą, bo inaczej to, to wszystko się rozleci. Drugie, co mam tutaj na wierzchu, to jest, to jest meranti. Meranti to jest egzotyczne drzewo z, jak się nie mylę, Indonezji. Tutaj może wyglądać jak zwykła, <laughs> zwykła decha, ale to jest naprawdę też wysokiej jakości materiał. E, są różne gatunki, niektórzy mylą te, to drzewo z mahoniami, dlatego że są dosyć właśnie podobne. No naprawdę rewelacyjny materiał do meblarstwa. E, tylko to dostałem właśnie w postaci takich już desek, no, w, no najmniejsze może jakoś wstępnie nawet oheblowane, ale przez grubościówkę były przepuszczone, więc rozmiar powinien się, powinien się zgadzać na jednym i drugim końcu deski. Czyli to jest takie dechy, mam tylko dłuższe, to akurat mam taki krótki fragment. Jak się nie mylę, coś koło dwa i pół czy trzy metry mają te, te deski w standardzie. I to teraz, co ja z tym zrobię? Bo to trzecie, ostatnie tutaj co mam, to jest orzech. Tylko orzech to jest takie bydle ciężkie. Ale że to meranti to jest drzewo, to jest drzewo liściaste. I tutaj, o, ten łobuz tutaj to jest, słuchajcie, no właśnie orzech, o którym wspomniałem. Też przepiękna decha. Też bardzo gruba.
I z orzecha zrobiłem ten... Z orzecha zrobiłem ten drugi, z bratem zrobiliśmy ten drugi stolik, taki co był ten niższy, tak, co były te pierwsze zdjęcia, ten taki smoczek, sta, smok stał na tym, to z tego właśnie zrobiłem ten, ten taką ławę, o, ławę zrobiłem z orzecha na próbę, potem ten wyższy stół, do którego nie podobają mi się absolutnie nogi, ten stół jest za wysoki, muszę zmienić nogi na inne, ale na chwilę obecną nie chcę na razie inwestować w to czasu więcej, tylko chcę przejść właśnie dalej. I słuchajcie, jaki mam plan? E, tutaj jeszcze Wam pokażę. Tutaj już z tej czeczoty, z innego, z innej dechy, e, wyciąłem, e, już obciąłem kawałki. Tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze jeden kawałek. No, takie coś. Czyli przed, przed jakąkolwiek pracą, bo są różne, nie wiem, czy to jest z tego samego drzewa, czy, czy to jest topola i na przykład jakieś inne drzewo. Czekam na, na informację od osoby, która mi to dostarczyła, ale tak to wygląda jeszcze przed obróbką. Czy to nie jest jakoś bardzo piękne, jak widzicie, to ma mnóstwo, mnóstwo skaz i tu widać, że to jest jakiś rak, prawda? Ale co ja chcę z tym zrobić? Plan jest taki, że zrobię, zrobię z tego lampę. <laughs> Tak, zrobię z tego lampę. Ciekaw jestem, jaki będzie efekt końcowy. No i będę Wam pokazywał y, krok po kroku właśnie, jak się do tego, y, jak się do tego zabieram, ok? Pamiętamy o bezpieczeństwie, okulary założone i od czego, słuchajcie, bym zaczął? Zacząłbym od tego z pewnością, żeby usunąć e, tą zgniliznę, bo to jest takie, są takie fragmenty, które są absolutnie martwe i to zobaczcie, to się kruszy w ręku i z tym, no, z tym się już nic nie zrobi i najpierw tą czeczotę no, na pewno trzeba oczyścić. Tylko zanim zacznę szlifować, no to właśnie pozbędę się tej, e, pozbędę się tej martwicy tutaj. I w tym celu zwyczajnie z dłuta będę korzystał, prawda? Czyli mam, mam dłutko, jeżeli da się, to zwyczajnie tak ręcznie to zrobię. Jeżeli będzie z tym problem, to mam pomocnika. <laughs> Czyli Pamiętacie, mam takie dwie deseczki, tutaj pokazywałem wam na początku i sądzę, że najpierw skupię się na tej, dlatego że dwóch naraz na pewno nie będę robił, dlatego że już z tego, z tej deski wyjdzie mi, no szacuję, że przynajmniej cztery lampy mi wyjdą. Więcej nie chcę robić, bo też nie wiem, jak one mi się udadzą. A dlaczego cztery naraz? No to potem też się dowiecie, ogólnie, żeby, żeby oszczędzić czas. Więc tutaj też już tą, tą deskę sobie oczyściłem. I słuchajcie, po takiej wstępnej obróbce yy, dłutem są takie miejsca, których no nie jestem pewien, czy powinienem ruszać. Tak jak na przykład, yy, tak jak tutaj, yy, może to będzie ładnie wyglądało nietknięte, no nie? Ale w razie czego, słuchajcie, jak nie da się w jakieś miejsce dotrzeć dłutem, ewentualnie po obróbce dłutem widać jakieś takie ślady, które są nieładne, to wtedy używam, yy, używam wtedy dremela. Znaczy będę używał, bo to dopiero się tego uczę. <laughs> Nie no, no chwilę dopiero w ręku to urządzenie mam. I co to jest dremel? Dremel to jest taka miniaturowa frezarka. Można tym, można tym wiercić, ale można też skrawać tą boczną krawędzią. To jest coś takiego, jakbym miał jak dentysta. Dosłownie jak to włączę, słuchajcie. Tak. A szczególnie jak dotknę drewna, no to, <laughs> to tak jakbyście byli u dentysty. Dlatego dłuto mogę sobie odłożyć. Na przykład to samo tutaj są takie, takie drobne miejsca. Na razie tego nie ruszam. Zobaczę to potem z tym zrobię. O. Tutaj już trochę tym dremelem powalczyłem, więc pokażę. Ale burżuj, zobaczcie, maskę ma. <laughs> Się chwali, że ma maskę. Kiedyś się ludzie chwalili drogimi samochodami, a teraz maską. <laughs> Słuchajcie, to i tak by wam nie pomogło, jeżeli chodzi o, o tego wirusika, bo to musi być lepsza maska. To jest raz, a po drugie, to oczy też muszą być chronione, ale tutaj do warsztatu jak najbardziej. E, włączymy to sobie i pokażę wam chwilkę, jak tym dremelem tutaj e, walczę.